Albo coś takiego.
Siemanko, witajcie. Przypominam o jutrzejszym filmie o godzinie 18 o częściach. A nawiązując do waszych komentarzy pod ostatnim filmem z piątku, pytaliście o lampy drogowe. Mamy w ofercie teraz. To jest lampa drogowa, możecie śmiało na niej jeździć, jest LEDowa. Światła długie, krótkie i pozycja. Także myślę, że fajnie to świeci i na pewno Wam się spodoba. One są montowane tutaj na tym słupku. Dodatkowo tu trzeba taki uchwyt dokupić, można sobie dorobić. Taka lampa jest tu montowana wtedy. Ma homologację, także nie ma problemu z jakąś kontrolą. Fajnie to świeci, pokażemy Wam to na filmie w piątek, czyli jutro. Lampa ma 2400 lumenów, także zapraszam do subskrypcji, lajkowania i oglądania naszego kanału. Także do jutra, cześć!
Nie powiedzieć, że o kogutach. Wszyscy będą myśleć, że o lampach drogowych jutrzejszy odcinek.
A jutro o oświetleniu ostrzegawczym.